Witam Was serdecznie. Nagrywam się, chcąc Wam przekazać ode mnie kilka słów na temat, dlaczego wybrałam IQuantum Academy i skąd moja decyzja o tym, aby być jedną z nauczycielek w niej. Postaram się tak krótko, a więc moja droga była różna. Od szukania, poszukiwania różnych kursów, dlatego że, wiecie, miałam takie poczucie w sobie, w takim zabieganiu codziennym, w takiej walce, przetrwaniu, aby pójść do pracy, aby zarobić, aby zabezpieczyć wszystko, co wydawało mi się, że jest na ten moment dla mnie ważne. Zapominałam tak naprawdę o życiu, o byciu sobą i czułam się zawsze tak, jakbym nie należała do tego świata. Czułam się czasami wręcz, może się wydać to komuś dziwne, jakbym ja nie należała do swojej rodziny, w której się urodziłam, bo się wychowałam, bo rodzina była zawsze wokół mnie, tak? I zaczęły się więc poszukiwania moje różnych kursów, szkoleń, wykładów, słuchałam przeróżnych rozmów i szłam w to, żeby znaleźć odpowiedź na to, co mam zrobić, aby po prostu trafić do siebie, nie? Aby poczuć taką harmonię, taki spokój. Wtedy <clears throat> trafiłam też między i zaczynałam od kursu Reiki. Zrobiłam naprawdę tak wiele kursów i każdy kurs był super. On mi bardzo dużo we mnie pokazał, dużo mnie nauczył, ale zawsze wychodziłam jakaś taka troszkę z niedosytem, chcąc szukać kolejnego rozwiązania, kolejnej informacji, która, wiecie, wypełni mnie tak dogłębnie, poczuję taki spokój, harmonię i będę wiedzieć już, po co jestem, po co żyję i co tak naprawdę mi brakuje, tak? Więc przyszedł dzień, przyszła akademia, przyszła Iza i powiem Wam, że to jest cudowne. Poczułam się w końcu w miejscu, w którym powinnam być i zaczęłam się wtedy skupiać na sobie, tak? Ten kurs zaczął pokazywać mi, że nieważne jest, ile ja kursów będę odwiedzać, nieważna jest wiedza, bo tak naprawdę, wiecie, po tych wszystkich kursach, po tym całym czasie, który przeszłam, Wiedza była praktycznie ta sama. Zmieniały się tylko osoby, które ją przedstawiały. Zmieniał się jedynie wyraz, w jaki była ta wiedza przedstawiana, tak? I zaczęłam zauważać, że to ja jestem najważniejsza. Ten kurs pokazywał mi, pokazuje mi do tej pory, bo jeszcze jestem w trakcie, kończę, że aby poczuć pełnię, spokój i szczęście, musisz zaglądnąć w siebie, nie szukać. I wiecie, i wtedy usiadłam sobie i poczułam taki spokój, że jeny. Przecież ja nie mam gonić za kimkolwiek innym. Ja muszę wejść w siebie, w swoje ciało, w swoje serducho, zacząć czuć, zacząć słuchać. I wszystkie odpowiedzi, jakie potrzebuję, są we mnie. Więc ten kurs Niebo na ziemi jest mega. Polecam Wam go z całego serca. Jest to taki powrót do siebie, ale odwracający życie do góry nogami. Zmieniasz się pod każdym jednym względem, zmieniasz swoje myślenie. Zaczynasz patrzeć na życie niby tymi samymi oczami, ale zauważasz, jakie powierzchowne było do tej pory twoje życie. A najcudowniejsze jest to, jaki czujesz spokój, gdy jesteś przy sobie. Gdy wiesz, że ty masz tę moc sprawczą, ty kreujesz w swoim życiu to, co chcesz. Ty poświęcasz swoją uwagę na to, co chcesz i ty, co najważniejsze dla mnie, trzymasz życie w swoich dłoniach. To ty decydujesz, w jaki sposób chcesz żyć, co jest dla ciebie ważne. Więc, moje drogie, zachęcam serdecznie. Zmiany tak do końca nie da się <clears throat> opisać, dlatego że są to codzienne procesy, a każda z nas będzie, bądź każdy z nas będzie przechodził te procesy inaczej, dlatego że jesteśmy różni, tak? No, zachęcam Was serdecznie do zaglądnięcia na naszą stronę. I jeżeli masz ochotę, podążać tą drogą, to zapraszam Cię również do podążania tą drogą przy mnie. Ze mną jako z osobą towarzyszącą, podpowiadającą, jako takim przewodnikiem, ale nie osobą, która da Ci rozwiązanie, bo najlepszą frajdą jest rozwiązywać samemu i widzieć, jakie cuda się zadziewają i mieć taką siłę, wdzięczność do tego, tak, że to zrobiłem ja, zrobiłam ja. Także idąc ku końcowi, jak najbardziej IQuantum Academy jest to zupełnie co innego. Nie są to wytyczne typu od punktu pierwszego do punktu drugiego i zrobić kolejne podpunkty i tylko one i wyłącznie one doprowadzą Cię do rezultatu. Nie. Dostajesz impuls i działasz z tym impulsem, z tym zadaniem w taki sposób, jaki czujesz i ono wychodzi 100% najlepiej, dlatego że w tym momencie tylko i wyłącznie w ten sposób potrzebujesz to zrobić i efekt jest nieziemski. Pozdrawiam Was serdecznie, dobrego dnia życzę i zapraszam na naszą stronę. Pa!